Siemano, z tej strony Shyen i dzisiaj wam opowiem o całej chronologii FNAFa, znaczy tą, którą dostałem, myślę, że jest dobrze. To co? Lecimy. Pierwszą lokalizacją było Fredbear's Family Diner. Dowiadujemy się tam z FNAFa 2 i z The Ultimate Guide'a, którego polecam, bardzo fajna książka, bo właśnie w nim mamy potwierdzenie, że Fredbear był pierwszym animatronikiem zrobionym przez Henry'ego. Właśnie on występował w Fredbear Family Diner, bo to był właśnie nasz Spring Freddy. Ale nie to Fredbear's Family Diner z czwórki, tylko z dwójki, oczywiście FNAFa, bo Fredbear Family Diner już była w pierwszych trzech grach FNAFa. No i myślę, że pokażę wam tą minigierkę z Take Cake to the Children. Jeśli źle mówię, to mi poprawcie, bo nie mam 100%, no nie mam pewności, że dobrze teraz wam mówię, więc jak źle mówię, to sorry, możecie mnie poprawić. No i tam umiera córka Henry'ego i właśnie przez nią jest zamknięta restauracja. No ale nie po tym incydencie, bo William próbował połączyć Fredbear's Family Diner z Chica's Baby Pizza World. Widzimy to na mapie Sister Location, gdzie widzimy pokój eksperymentowany eksperymentu Williama, mapę SCL, pokój Plushtrapa, dom z FNAFa 4 oraz Fredbearsami. No bo tam eksperymentował właśnie na... No, a tam eksperymentował. I otwiera się Chica's Baby Pizza World. Ale to był niewypał, bo działało tylko przez jeden dzień i zamknięto po tym, jak umarła córka Williama. Wtedy wziął animatroniki do podziemia, gdzie eksperymentował na Baby, bo widzimy, że tam jest jego, jakby widzisz, tam jest jego córka. No i bawi się w Remnant i Scooper, który ma zaprojektowany. Miał zaprojektowany. I w tym czasie otwiera się Freddy Fazbear Pizza. Nowa animatroniki, wielka lokacja. I teraz FNAF 4, gdzie w dzień urodzin Mike'a wsadza go do mordy Spring Freddy'ego i odgryza mu pas czołowy. Nice. Wtedy otworzyło się jeszcze Fredbear's Fazbear Pizza. Tak, tam Mike zabił 5 dzieci. I później ciała w animatronikach zostały znalezione. I zamknięto Freddy Fazbear Pizza. Nice. Były jeszcze tam dymy z Williamem o te zabite przez niego dzieci, ale chłop się oczyścił, bo włożył swojego syna do Golden Freddy'ego i powiedział, że zaginął. Dobry chłop. Później dzieje się Sister Location, gdzie Mike został namówiony na zmontowanie swojej siostry Baby, ale finalnie wydostaje się jako Ennard, tak. I tak Michael jest pod Remnantem, więc wszystko jest z nim git. Oczywiście ta Baby, czy no, jego, no wiecie, o co chodzi. I wtedy otwiera się zupełnie nowe Freddy Fazbear Pizza w 1987 roku. Wielka lokacja, nowy system, nowe słodkie animatroniki i jak zwykle Michael nie mógł sobie odpuścić i wbija tam jako stróż nocny. Odwala coś z animatronikami, zabija następne 5 dzieci, które opętują toy animatroniki. I od nocy pierwszej do piątej gramy Jerrym Fitzgeraldem, który się zatrudnił, ale jak zwykle to jest FNAF 1. No i zginął w wyniku incydentu The Bite of 87, która zrobiła Chica, ale to jest w innym odcinku. No i noc szóstą mamy nowego stróża Smith, Freeze. I myślę, że to jest Michael, bo on zawsze wbija, on wszędzie będzie i zawsze będzie. No zobaczycie. Który poszedł tam tylko dlatego, żeby sprawdzić, co tam się odwala i czy jest tam jego braciszek. I mu się pojawił, więc spoko. I no, mówi papa za majsterkowanie przy animatronikach, a lokal, no zamknięto. I jak zwykle wbija się Freddy Fazbear i nikt tam nie chce przychodzić, bo tyle się odwaliło, że lepiej nie ryzykować i zamyka lokal. Ale i tak stróże <laughs> mają tam pilnować. I zgadnijcie, kto znowu wbija. Tak, Michael. Dalej próbuje odzyskać brata i znowu zostaje zwolniony i tak samo za grzebanie przy animatronikach. Brawo, geniusz. No i parę miesięcy później, albo lat, nie wiem, wchodzi William, rozwala animatroniki jak koks, ale dusze zaprowadziły go do stroju zatraskowego Spring Bonniego, no i no wiecie, co się stało. 30 lat później, w 2023 roku, czyli w tym roku, w którym właśnie obecnie jesteśmy, utworzono Fazbear Fright The Horror Attraction. No i znowu widzimy Springtrapa. Tak, to jest William Afton. Właśnie w tym domu strachów. No i Michael się wbija jak zwykle, żeby, uwaga, zaskoczę was. Tak, żeby się dowiedzieć, co tam się dzieje. No i tak, udało mu się znaleźć tatę. Podpalił lokal, żeby go uratować. I inne dusze, no i no nie udało mu się. I William idzie zabijać. Nice. Później Henry tworzy FFPS-a, aby zrobić paragraf czwarty. No i Michael się zatrudnia z chęcią spalania animatroników, ale brawo, udało mu się. Nice. No ale po tym mamy czyściec Michaela, czyli UCN, który kończy starą przygodę FNAFa. No i to też jest w innym odcinku. I właśnie w tym UCN-ie, teraz w tych trzech kolejnych, nie wiem, czy to jest na 100%, ale po moich researchach myślę, że jest tak. Po czyściu mamy Help Wanted, gdzie Fazbear Entertainment zabrało kod z martwego ciała Williama, który spalił się w FFPS-ie i wgrało go do VR-a. Później mamy Five Nights at Freddy AR, czyli Special Delivery, gdzie gracze jakby używają nową usługę Fazbear Funtime Service firmy Fazbear Entertainment i otrzymują ulubione animatroniki na żądania. Z powodu niefortunnych okoliczności, no, animatroniki odwiedzają, żeby tam zabijać.
A nie, żeby ich zabawić. Nice. No i po AR-ze mamy Five Nights at Freddy's Security Breach, gdzie Gregory zostaje zamknięty na całą noc animatronikami. I Vanny. Vanny chce go znaleźć i zabić, więc bohater musi sam chować się i odkrywać placówkę z Glamrock Freddym, który chce mu pomóc. Więc nice. Myślę, że przedstawiłem wam całą tą chronologię FNAF'a. Myślę, że mi się udało. Napiszcie w komentarzu, czy wam się podobał filmik, zostawcie łapkę w górę i subika, będę wam bardzo wdzięczny. Jak właśnie teraz to zrobiłeś, to bardzo ci dziękuję. Jesteś naprawdę najlepszym widzem. No, jak coś, jakiś błąd zrobiłem, to poprawcie mnie w komentarzu. Więc to było na tyle. Napiszcie w komentarzu jeszcze, jaki byście chcieli filmik. Siemka, cześć, pa.